Chciałbym, żeby Pelikan 2-0 wygrał. Może będzie dogrywka, może karna, ale za Pelikanem całym sercem.
2-0.
2-0, tak?
Ja 3-1 obstawiam.
Uważam, że ten sezon, to siódme miejsce jest dla nas naprawdę bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Na to, co posiadamy, jak ilościową kadrę mamy, jak jakościową kadrę mamy, to my z chłopcami zrobiliśmy w tym sezonie naprawdę kawał, kawał dobrej roboty i żeby on był naprawdę udany, to po prostu dzisiaj musimy tą wisienkę na torcie postawić i dzisiaj wygrać mecz i wtedy, jeśli ten mecz, sezon i tak jest bardzo udany, ale zwycięstwo w tym finale mocno to podkreśli na czerwono, że to naprawdę był udany sezon dla Pelikana.
Trenerze, co to był za mecz? Kolejny ciężki mecz z Pelikanem Łowicz, bardzo trudny, ale spodziewaliśmy się tego. Ale co chyba najpiękniejsze, zwieńczenie przepięknego, historycznego sezonu Unii Skierniewice.
No zdecydowanie, no to jest dla nas najważniejsze, że tak się skończyło, bo no przewidywaliśmy, że będzie bardzo ciężko. Wiedzieliśmy tak naprawdę to, bo znamy sposób gry Pelikana, wiedzieliśmy, że znów wyjdzie na nas mocno agresywnie i wysoko. No i tak było. No pierwszy, aczkolwiek ten mecz miał różne fazy. Na początku to my trochę przycisnęliśmy, to my mieliśmy inicjatywę, potem ta inicjatywa przeszła w ręce Pelikana. Natomiast bez żadnych konkretów tak naprawdę, tam ewentualnie zagrożenia po stałych fragmentach gry. No w drugiej połowie pewne rzeczy zmodyfikowaliśmy, wyszliśmy i myślę, że z każdą minutą było widać, że gdzieś tam coraz lepiej nam się gra i zaczynamy zyskiwać przewagę. No i nie ma co ukrywać też, że w końcówce ta czerwona kartka no dużo, dużo pomogła, bo Pelikan w tym momencie też musiał się liczyć z tym, że musi więcej dać z siebie, bo musi biegać za jednego zawodnika więcej. Także no to czekałem tylko tak naprawdę później już do dogrywki, bo widziałem, co się dzieje i po cichu liczyłem, że w tych ostatnich 7 minutach uda nam się strzelić bramkę, ale się okazało, że tak naprawdę bliżej tej bramki chyba był Pelikan, bo w ostatniej minucie no, fantastyczne dwie interwencje Staśka uchroniły nas od odpadnięcia. No ale to są właśnie takie to jest taka dramaturgia.
Prezydencie, magia stadionu miejskiego w Skierniewicach trwa dalej. Kibice dopisują, pełne trybuny, a drużyna po raz kolejny przychodzi do historii, bo to już szósty puchar.
Tak, napisali chłopaki historię i ten obiekt dzisiaj, mimo że myślę, że jest bardzo ładny i wszyscy się nim zachwycamy i myślę, że długo na niego czekaliśmy, on nie był dzisiaj nic wart, gdyby nie zawodnicy, gdyby nie aktorzy, którzy dzisiaj tu występowali. No i jakby i te emocje, które nam wszystkim stworzyli, tak? Ja bardzo im za to dziękuję. Dziękuję kibicom, bo naprawdę coraz wspanialszy jest ten doping, coraz więcej osób przychodzi, dopinguje, więc bardzo dziękuję kibicom. No i tutaj mamy jednego z prezesów, Tomasz Grenda, oczywiście jeszcze Sebastian Pazurek, oczywiście Paweł Trojan, to jest ta trójka trzech muszkieterów, którzy jakby stworzyli to wszystko, dźwignęli. Trzeba tutaj też powiedzieć, że nie tylko organizacyjnie, ale również i finansowo, bo to są ludzie, którzy własne środki wkładają po to, żebyśmy my jako kibice Unii Skierniewice, kibice i mieszkańcy tego miasta mieli właśnie takie emocje.
Tomku, kiedy do klubu przychodził Kamil Socha, mówił na samym początku cierpliwości, ta drużyna musi się zgrać, ten monolit musi zacząć funkcjonować, ten organizm wspólnie. Czy spodziewaliście się, że pod koniec tego sezonu będzie najlepszy wynik w historii klubu, bo to drugie miejsce i największa liczba punktów, 65, i dodatkowo obrona mistrzowskiego tytułu w Pucharze Polski?
Oczywiście budowaliśmy wspólnie drużynę, bardzo mocno stawialiśmy na to, że będzie sukces. Okej, sukces historyczny punktami, ale to się też nie przekłada na to, że awansowaliśmy do drugiej ligi. Cieszymy się bardzo tutaj z finału Pucharu Polski, z tego, że zdobyliśmy puchar, ale my już dzisiaj myślimy o tym, co będzie za chwilę w nowym sezonie i będziemy robili jak najmocniejszą drużynę, żeby rzeczywiście Skierniewice zawitały w drugiej lidze.
Bo jak powiedzieli tutaj delegaci, obserwatorzy, pachnie w Skierniewicach Ligą Centralną, no i tego życzymy. Dziękuję bardzo. Możemy powiedzieć, że ta drużyna i klub Unia Skierniewice jest skrojony na puchar, na finały, bo jak to ktoś powiedział, finały się nie gra, finały się po prostu wygrywa i to jest szóste trofeum w historii klubu.
No, każdy chce grać w tym finale, każdy chce zdobywać ten puchar i grać potem dalej, mierzyć się z lepszymi zespołami.
I po raz kolejny kibice zarówno Pelikana Łowicz, jak i Unii Skierniewice stanęli na wysokości zadania, bo to, co się dzisiaj działo na trybunach przez te 120 minut, to chyba przejdzie do historii.
No zdecydowanie tak. No ja myślę, że cały ten sezon przejdzie do historii, bo po pierwsze, pierwszy sezon na tym fantastycznym obiekcie. No kibice są po prostu niesamowici. Ja nie mogę się nachwalić, bo to jest coś fenomenalnego, bo myślę, że nawet kiedy ten stadion powstawał, no wiadomo, słychać było wiele słów krytyki, no to myślę, że tutaj tymi wydarzeniami, tym, co się dzieje na tych trybunach, no to wszystko zamknęły się usta krytyków, no bo nie ma tutaj czego krytykować, no to jest, ja nie wyobrażam sobie, znaczy nie widzę W Skierniewicach czegokolwiek innego, co potrafi zgromadzić na trybunach 3000 ludzi przez 3 godziny, i ludzi, którzy się fantastycznie bawią, świetnie dopingują. No to dla mnie to jest coś nieprawdopodobnego i mówię to z pełną odpowiedzialnością. Ja rozmawiam z wieloma ludźmi związanymi z piłką i wszyscy mówią, że tutaj no, jest fantastyczny, fantastyczny klimat i że no, warto tutaj przyjeżdżać. No.
No i usłyszałem też tutaj od obserwatorów, że bardzo pachnie w Skierniewicach tą ligą centralną. Ale to tak już pozostaje, bo to już przyszły sezon. Na podsumowanie przyjdzie jeszcze czas. To jest jakby wisienka na torcie, podsumowanie tego całego fantastycznego sezonu. Trenerze, dziękujemy za ten sezon i jeszcze raz wielkie gratulacje.
Dziękuję serdecznie. Na razie nie myślę o przyszłym sezonie, na razie chcę się bawić.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.